Poglądów Ockhama posuwają się nawet do takich stwierdzeń, że mnożenie bytów jest zagrożeniem dla nauki i otwiera szlaban w kierunku działań pseudonaukowych. Myślę, że tego wszystkiego się powinniśmy wystrzegać. Konferencja, która się kończy i którą pewnie podsumuje pomysłodawca i organizator, profesor Stachowiak, ona odgrywa i odegra w moim przekonaniu ważną rolę w kształtowaniu właśnie tej tożsamości, o którą chodzi. Tożsamości, która powinna być z jednej strony zakorzeniona w polu badawczym geografii i gospodarki przestrzennej, a z drugiej strony, która powinna mieć jakiś taki czynnik podmiotowy, a mianowicie, aby ci, którzy czują się geografami i czują się reprezentantami gospodarki przestrzennej, a gdzieś po obrzeżach tej dyscypliny funkcjonują, również mogli tę tożsamość w jakiś sposób ukształtować. Chciałbym podziękować uczestnikom tej sesji, którą przypadło mi w udziale prowadzić. I jeszcze raz dziękuję za zabrany głos, za przedstawienie swoich własnych poglądów, szeroko uzasadnionych, które stanowią istotny wkład do przebiegu naszej tej konferencji. Bardzo proszę pana profesora Krzysztofa Stachowiaka o pewne podsumowanie naszego spotkania.
Bardzo dziękuję, panie profesorze. No i przede wszystkim dziękuję wszystkim uczestnikom, zarówno prelegentom, jak i tym, którzy zabierali udział w dyskusji, jak i przysłuchiwali się tej dyskusji, za to, że zechcieli poświęcić swój czas na to, żeby być z nami. No, przypadła mi trudna rola podsumowania bardzo bogatej konferencji i zastanawiając się, jak to podsumować, czy jak wysnuć pewne wnioski, uważam, że to jest jeszcze pewnie zbyt trudne do zrobienia, więc być może powiem o jednej rzeczy, która może tak, z punktu też trochę organizacyjnego no, nie udała się, bo nie mogła się udać, bo nasza konferencja, jak Państwo wiecie, ma charakter zdalny, a więc nie było możliwości do takich bezpośrednich interakcji, a chcę zwrócić uwagę, bo mówiliśmy tutaj o aspektach teoretycznych, metodologicznych czy takich instytucjonalnych dyscypliny, ale musimy też pamiętać, że każda dyscyplina, każda nauka to przede wszystkim ludzie. Zawsze też staram się studentom powtarzać, że nauka jest tworzona przez ludzi i dla ludzi. I tak samo geografia to ludzie, to geografowie. I ta nowa dyscyplina, instytucjonalnie nowa, stworzyła też w pewnym sensie, no nie powiem, że nową, ale w jakiś sposób społeczność, która czy zintegrowała społeczność, która do tej pory znajdowała się w innych dyscyplinach. I tutaj patrząc chociażby po osobach, które zarejestrowały się na naszą konferencję, to widać. Ja może tylko przytoczę, bo tego właśnie nie widać tak wprost. My jako organizatorzy mamy tu podgląd, że blisko 200 osób zarejestrowało się, a brało udział jeszcze więcej, bo szereg osób dołączało w trakcie trwania konferencji. I te osoby, przynajmniej te, które się zarejestrowały, reprezentowały, czy pochodziły z 21 różnych miast, w sumie z 36 różnych organizacji, czyli przede wszystkim uczelni, uniwersytetów, ale także były to no, jednostki takie pozauczelniane, jak urzędy wojewódzkie na przykład, czy no, biura planowania przestrzennego. To też pokazuje, że ta nasza dyscyplina w sensie takim społecznym i tej społeczności, którą tworzy, też się zmienia. I to jest pewnie też ciekawy aspekt do rozważenia, w jaki sposób chociażby prowadzić dyskusję. No tu mamy teraz narzędzie w postaci internet jest w pewnym sensie pomocny, ale no zapewne lepiej byłoby się zobaczyć i poznać tak w realu, jak to się mówi. Więc liczę, że kolejne takie dyskusje, bo ta nasza konferencja pokazała, że taka dyskusja jest potrzebna. To było w sumie taka, można powiedzieć, bilans otwarcia, czy pierwsza taka dyskusja, ale zakładam, że nie ostatnia i chcielibyśmy, żeby takie spotkania odbywały się w miarę możliwości regularnie. No, już nawet o tym myśleliśmy w zeszłym roku, żeby takie coś zorganizować. No niestety zeszły rok zupełnie okres wiosenny był dosyć dużym zaskoczeniem dla wszystkich i nie było to możliwe. Wiele rzeczy zostało poprzekładanych na ten rok. No ale myślę, że czy w takiej formie zdalnej pomyślimy o tym też, jak zintegrować, czy zaprosić też do udziału w dyskusji większe, szersze grono, bo ja tu też patrząc na chociażby no, stopnie i tytuły naukowe zarejestrowanych uczestników, no, wysłuchiwaliśmy przede wszystkim no, klasyków, można powiedzieć, profesorów, którzy stanowili raptem 17% zarejestrowanych uczestników. Ponad połowa to były osoby ze stopniem doktora i magistra, więc dużo młodych osób także przysłuchiwało się naszej dyskusji. I myślę, że też będzie wartościowe włączenie ich w jakiś sposób w tę debatę. Myślę, że ta nasza konferencja dała taki przegląd tych problemów, które do tej pory w geografii były obecne, jeżeli ktoś właśnie z tej społeczności dołączył z innych dyscyplin, być może dowiedział się, z czym geografia borykała się. Mieliśmy tu pewne takie, nazwijmy to historyczne, czy odwołania do pewnych ewolucji tej dyscypliny, ale z drugiej strony też staraliśmy się przyjrzeć temu, co się dzieje w tej chwili i co będzie się działo. No z pewnością szereg tematów, które tu były podnoszone, ja sobie to oczywiście też wszystko wynotowywałem. To środowisko, które pojawiło się tutaj na końcu, ja może tylko wspomnę o tym, trochę celowo pominęliśmy ten aspekt, nie tyle, że uznajemy go za nieistotny, ale raczej myśleliśmy o tym, żeby właśnie być może poświęcić kolejne gdzieś wydarzenie tym relacjom między tymi dwoma geografiami, można powiedzieć, geografią fizyczną i geografią społeczno-ekonomiczną, ewentualnie pod jakimś szerszym szyldem, już nie tylko tu naszego wydziału, ale być może organizacji właśnie jak PTG czy Komitet Nauk Geograficznych, tego typu debaty rozpocząć. Więc tutaj zostawiamy jakby miejsce na tę dyskusję, zdecydowanie uznając, że owo środowisko jest niezwykle istotne, co zresztą badania na naszym wydziale potwierdzają. No i wspomnę też na koniec mówiłem o tym aspekcie takim technologicznym, czyli no, konferencja miała zdalny charakter. Mam nadzieję, że udział w takiej formie, no, jedynej możliwej, również był satysfakcjonujący. Być może dzięki temu więcej uczestników mogło wziąć udział i przysłuchiwać się, bo zawsze podróże są trudniejsze. Przypomnę, że ten zapis konferencji będzie dostępny na kanale YouTube naszego wydziału. Już sprawdzałem przed chwilą, nasze wczorajszy dzień obrad już ma ponad 260 wyświetleń, to znaczy, że tyle osób gdzieś tam już albo brało w tym udział, albo wyświetliło później, co już stało się po jednym dniu trzecim najczęściej oglądanym filmie na naszym kanale, więc to też jakby świadczy o zainteresowaniu, za które Państwu dziękuję, że zechcieliście wziąć w tym udział i razem z nami przedyskutować te niezwykle istotne kwestie. Na koniec chciałbym oddać głos panu dziekanowi naszego wydziału, panu profesorowi Pawłowi Chórskiemu, który myślę, że też podsumuje konferencję, jeszcze parę słów komentarza, no i poproszę o zamknięcie owej konferencji. Proszę, panie profesorze.
Bardzo dziękuję. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, powiem na początku w ten sposób, że traktuję to nasze dwudniowe spotkanie jako rozpoczęcie ważnej dyskusji. Z pewnością, tak jak to wynikało z głosów, które pojawiły się w dyskusji po tej czwartej sesji, my nie dokonaliśmy ostatecznych rozstrzygnięć. Natomiast wskazaliśmy na bardzo wiele bardzo istotnych problemów, które z jednej strony pozwalają nam w tej chwili po tych dwóch dniach jakże ciekawych spotkań zbliżyć się w myśleniu na temat różnych pojęć i procesów, o których dyskutowaliśmy, bądź też pogłębiać swoje argumentacje w stanowiskach, które okazały się być polemiczne w stosunku do tego, co usłyszeliśmy podczas tych dwóch dni. Bardzo wiele z tych zagadnień może stanowić, proszę Państwa, przedmiot odrębnych spotkań konferencyjnych czy seminaryjnych. I tak jak Krzysztof powiedział, jestem przekonany głęboko, że one będą owocować takimi właśnie spotkaniami, które będą organizowane nie tylko przez nasz wydział, ale będą organizowane przez różne ośrodki naszego środowiska, przedstawicieli naszej dyscypliny. Pamiętajmy zawsze, żeby w tej dyskusji, tak jak to zrobiliśmy w tych dwóch dniach, brali udział również przedstawiciele tych dyscyplin, do których nam najbliżej, które tworzą nasze naturalne otoczenie. Uważam, że to nie powinna być też dyskusja, która zamyka się tylko i wyłącznie w gronie geografów, niezależnie od tego, czy reprezentujących nauki o ziemi i środowisku, czy też geografię społeczno-ekonomiczną i gospodarkę przestrzenną, ale to powinna być dyskusja włączająca przedstawicieli innych dyscyplin. Z jednej strony tych, które dla nas są w tej chwili w naszej dyscyplinie nowym otoczeniem w dziedzinie nauk społecznych, a z drugiej strony tych, którzy zostali, że tak powiem, wyłączyli do zupełnie odrębnej dziedziny. Natomiast jak słyszeliśmy dzisiaj, którzy są bardzo bliscy temu, co wspólnie próbujemy realizować w tej naszej misji gospodarowania przestrzenią i gospodarowania w przestrzeni, która nas otacza. Pan profesor Komornicki na początku naszego spotkania wczoraj mówił, że jest pod dużym wrażeniem tego, że w ciągu ostatniego miesiąca ma przyjemność trzeci raz uczestniczyć w konferencji, którą organizuje nasz wydział. Chcę podkreślić, że nie byłoby to, proszę Państwa, możliwe, gdyby nie zespół, który tworzą nasze koleżanki i koledzy na naszym wydziale. Mam bardzo dużą przyjemność i wielką satysfakcję, że przypadł mi w udziale zaszczyt kierowania tym wydziałem w tym początkowym okresie jego funkcjonowania i z dużą przyjemnością patrzę, jak pokonujemy kolejne przeszkody których zupełnie nie planowaliśmy. Byliśmy pewni, że początek drogi nowego wydziału będzie trudny, ale nikt nie planował pandemii i wszystkich konsekwencji z tym związanych. Tym bardziej cieszę się, że ta inicjatywa koleżanek i kolegów przekłada się w tego typu efekty, no, które jak widzę, bo słucham Państwa wypowiedzi, miałem wczoraj też wiele kontaktów prywatnych po tym pierwszym dniu, no, utwierdzają mnie w przekonaniu, że odbiór tego naszego spotkania, które w tej chwili kończymy, jest jednoznacznie pozytywny i że wszyscy patrzymy z dużą nadzieją w przyszłość, jeżeli chodzi o kontynuację tej dyskusji. Niech będzie mi wolno, proszę Państwa, raz jeszcze imiennie podziękować tym, którym zawdzięczamy to spotkanie, na czele z panem profesorem Krzysztofem Stachowiakiem, bez którego inicjatywy i wsparcia ta konferencja nie doszłaby do skutku. Pan profesor zadeklarował od samego początku, że ten temat będzie starał się koordynować w sposób jak najbardziej samodzielny, w tym dobrym słowa tego znaczeniu, czyli zdejmujący dodatkowe wyzwania organizacyjne z Kolegium Dziekańskiego i w pełni słowa dotrzymał, za co bardzo mu dziękuję. Przypomnę, że w komitecie organizacyjnym był wspierany przez panią magister inżynier Malwinę Balcerak, sekretarza tego komitetu, pana doktora Roberta Perdała, pana magistra inżyniera Patryka Kaczmarka i magistra inżyniera Krystiana Kolińskiego, naszych internetowych magików, o ile wolno mi na taki kolokwializm, ale bez Patryka i Krystiana żadne połączenie zdalne nie byłoby tak stabilne, jak jest. I również ten komitet był wspierany przez Martynę Burchardt i Katarzynę Zapotoczną. Bardzo Wam wszystkim za to serdecznie dziękujemy. Myślę, że mogę być tutaj wyrazicielem opinii wszystkich Państwa, którzy uczestniczą w tym spotkaniu. Moje słowa podziękowania kieruję również na ręce pana profesora Stryjakiewicza, pana profesora Bajerskiego, doktora Perdała. To są te osoby, z którymi w takim wąskim gronie konsultowaliśmy pewne założenia tego spotkania i jak się okazuje, nasze wnioski chyba były właściwe, bo dyskusja przyniosła bardzo wiele ciekawych ustaleń. Nie chcę, proszę Państwa, w tej chwili jednoznacznie podejmować deklaracji dotyczących formy utrwalenia tego, co zostało na tych naszych dwudniowych obradach powiedziane. Prowadzimy w tym zakresie pewne konsultacje. Jutro też jest posiedzenie Prezydium Komitetu Przestrzennego Zagospodarowania Kraju Polskiej Akademii Nauk. Wrócimy do Państwa z informacją dotyczącą tego, jakie zapadły ostateczne decyzje w tej sprawie, ale na pewno, proszę Państwa, oprócz tej wersji, która już jest dostępna, czyli pełnej wersji obrad z obu dni, będziemy dbali o to, żeby te myśli, które były bardzo inspirujące, zostały utrwalone w takim klasycznej formie, czyli w formie, która jest formą pisaną, niezależnie od tego, czy ona będzie w pełni wydrukowana, czy będzie dostępna w postaci publikacji elektronicznej. Zadbamy, proszę Państwa, na pewno o to, żeby tak się stało. Ubolewam nad tym, że nie możemy tego dzisiejszego spotkania zakończyć pod kopułą, czyli w tej drugiej części naszego Collegium Geographicum. Jak Państwo pamiętacie, to idealne miejsce połączone teraz z Galerią Sztuki, gdzie zwykle odbywa się ta część podsumowująca połączona z lunchem, gdzie żegnaliśmy Państwa zawsze, gdy wyjeżdżaliście w różne części kraju i spieszyliście się na swoje połączenia. No ale cóż, sytuacja jest taka, a nie inna. W związku z tym proszę przyjąć z mojej strony w imieniu całej naszej społeczności wydziału serdeczne życzenia, przede wszystkim zdrowia i tego, abyście Państwo w tym zdrowiu pozostali i patrzcie w przyszłość optymistycznie. Wiosna tego roku puka do naszych drzwi z pewnymi interwałami, ale to trochę dobrze, że tak się dzieje, bo i opadów więcej, i susza będzie mniejsza, albo może w ogóle uda nam się w tym roku jej uniknąć. W związku z tym patrzmy w przyszłość optymistycznie, patrzmy również w przyszłość optymistycznie, jeżeli chodzi o naszą dyscyplinę. Dziękuję Państwu bardzo za udział w tym dwudniowym spotkaniu. Jest mi niezmiernie miło, że chociaż w tej formie mogliśmy się spotkać, wymienić się poglądami i zrobić coś, wydaje mi się, bardzo ważnego dla naszej dyscypliny, dla geografii społeczno-ekonomicznej i gospodarki przestrzennej. Tym samym niech mi będzie wolno zamknąć obrady i życzyć Państwu dobrego popołudnia. Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.